Dzień dobry Państwu, Szczepan Jonko, tydzień siedem minut. Dzisiaj krótko, acz na temat. Na portalu stronie białogard kropka p l pokazało się zaproszenie, informacja do spotkania. Tu ten fragment, źródło białogard kropka p l.
Szanowni Państwo, chcielibyśmy Państwa poinformować o spotkaniu, które odbędzie się w najbliższy wtorek, to jest trzydziestego pierwszego stycznia w Starostwie Powiatowym w Białogardzie. Podczas tego spotkania będą omówione problemy energetyki cieplnej, dostarczania ciepła do mieszkańców miasta Białogard. W tym spotkaniu uczestniczyć będą przedstawiciele Ministerstwa Klimatu w osobie pani wiceminister, wicewojewoda, parlamentarzyści z naszego terenu, jak również zainteresowani samorządowcy.
No, w związku z tym w poniedziałek i wtorek mam wolne. Skoro jest zaproszenie dla wszystkich samorządowców, postaram się na to spotkanie wbić i zdać relację. Mam nadzieję, że tajnym przez poufne nie będzie, bo w powiecie takie normy obowiązują. I nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie komentarz na tej stronie, no i wypowiedź na sam koniec pana starosty. Ma dość. No naprawdę ma dość, więc obejrzyjcie i to.
Tak, mieliśmy dosyć takiego przekazu, że my nic nie możemy, patrz miasto Białogard, i że tak naprawdę trzeba się tutaj zwrócić do rządzących i, i tylko i wyłącznie na nich polegać. Jako powiat białogardzki, zarząd powiatu, starosta, wicestarosta podjęliśmy działania, rozmawialiśmy z wojewodą i dzięki temu wojewoda właśnie zorganizuje to spotkanie w Starostwie Powiatowym w Białogardzie.
No, ja też miałem dość i przypominam Państwu, że ta sama osoba nie mówiła, że ma dość w trzyletniej historii dzierżawy naszego szpitala. Jak zamykano O J O M, jak orano rehabilitację, jak postępowano z pracownikami. Wtedy i poseł Hoc pokazywał pazurki, że no jest sytuacji niezadowolonych. Różne sytuacje w szpitalu się zdarzały i nie miał dość. Miasto miało dość, mieszkańcy mieli dość, ale starosta, wtedy wicestarosta, stał nieugięty na swoim posterunku. Oczywiście rozliczenia tamtego okresu się chyba nie doczekamy, bo nikomu na tym nie zależy. Poczekamy do kampanii wyborczej. To spotkanie jest pokłosiem też i mojej wypowiedzi na sesji Rady Miasta, które wskazywało, że Rada Miejska ani pani burmistrz nie są osobami kompetentnymi albo mogącymi ten konflikt rozwiązać. I jak już wspomniałem, drodzy mieszkańcy, ciepło będzie, gaz będzie płynął i ciepło do was też będzie płynęło, tylko nadal powtarzam, nie będzie tanio.
Ale o tym jak na razie nikt nie mówi. Powiat stoi na posterunku obrony mieszkańców miasta. Przypominam, że w skład Rady Powiatu wchodzą też reprezentanci miasta. Chętnie zobaczyłbym wypowiedź na przykład miejskiego szefa struktur Platformy Obywatelskiej i jednocześnie radnego Rady Powiatu z jednoczesną pełnieniem, jednoczesnym pełnieniem funkcji przewodniczącego Komisji Rewizyjnej i innych przedstawicieli miasta. Czy się wypowiedzą? Nie wiem, ale widocznie może nie mają za bardzo co do powiedzenia. To tylko tyle. Wracam do meczu Nowaka z Tsitsipasem i mam nadzieję, że zakończy się zwycięstwem Nowaka. Jemu kibicuję, a w tej sytuacji kibicuję po prostu pozytywnemu rozwiązaniu tej sytuacji. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się i mamy szczęście. Zimy na razie nie widać. I chyba to jest jedyny pozytyw w tej sprawie. Do zobaczenia za tydzień. Pamiętaj, podobało się? Zasubskrybuj. Podobało się? Możesz polubić albo udostępnić innym.